Uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem, w dniu zmartwychwstania, tam, gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. Na to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: Widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: Jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: Pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: Podnieś tutaj, tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Panu mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: Uwierzyłeś, dlatego że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Moi kochani, dzisiaj od godziny dziesiątej, na czyli na przepraszam, o dziesiątej i o godzinie jedenastej trzydzieści dzieci przygotowały z katechetką program o miłosierdziu Bożemu już, więc o godzinie ósmej jest inne. Dzisiaj jest kazanie, taka homilia, właściwie homilia świadectwo. I zobaczcie, chciałbym tylko zwrócić uwagę, zanim przeczytam wam pewne świadectwo, chciałbym wam zwrócić uwagę na słowa błogosławieni, szczęśliwi, błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Jak to jest właściwie z tą naszą wiarą? Zwróćmy uwagę, tyle, tyle razy właśnie mówiliśmy, że my wierzymy, jak idzie nam dobrze, jak wszystko gra, są pieniążki, to no i fajnie jest, wierzymy, Bóg jest, ale tak na dobrą sprawę, czy my się zastanawiamy, tak naprawdę, czy my się zastanawiamy, kim jest dla mnie Jezus Chrystus w moim życiu? I zobaczcie, co się dzieje i to właśnie bardzo często my jako wspólnota zauważamy to, że ludzie, którzy, których nazywamy tak nowobogaccy, którzy się tak od razu wzbogacili, przyszły te czasy dobrobytu, tak szybko się wzbogacili i już dla nich Bóg nie istnieje. Boga nie ma. Zobaczcie, bardzo często jest tak, że widać to po, dzisiaj po naszej młodzieży. Wszystko jest, jest msza święta, jest różaniec, modlitwy, ale gdy oni już idą do szkoły średniej, zdobywają jakieś tam tytuły magisterskie, doktoranckie, odchodzą z domu rodzinnego, z tego miejsca, gdzie się wychowali, bardzo często jest tak, że o tym Panu Bogu zapominają. Oni się czują ważni, ważniejsi niż sam Bóg. I dla nich Boga już nie ma. Bóg nie istnieje. Mało tego, wyzywają nas od wsiunów, że to my jesteśmy wsiuny, my wierzymy, po co? Przecież Boga nie ma, Bóg nie istnieje. Ale to, co dziś, na dzisiaj przygotowałem, Aktor Bożego Miłosierdzia. Jak jeżeli macie, jeżeli macie w domu ten, ten kanał, właściwie to jest taki dodatkowy, wykupiony Netflixa, to właśnie na Netflixie są trzy sezony, trzy sezony filmu The Chosen.
Polecam. Widziałem początek już i, i ten, ale o co chodzi? Zobaczcie, zwróćmy, zwróćmy uwagę. Chciałbym właśnie, żebyście zwrócili na sam tytuł. Aktor Bożego Miłosierdzia, ale nie aktor, który gra swoją wiarę i no, Bóg jest bajką. To nie jest taki. Dokładnie aktor, który jest znany na całym świecie. I jego stosunek do Chrystusa, jego stosunek do wiary. Posłuchajmy. Wielu z was pewnie słyszało o filmie The Chosen, o Panu Jezusie widzianym oczyma apostołów. Wielu po jego obejrzeniu zaczęło czytać Pismo Święte. W rolę, w rolę Pana Jezusa wcielił się Jonathan Roumie, który mówi, że jest świadkiem Bożego Miłosierdzia. Urodziłem się w Nowym Jorku, w katolickiej rodzinie, gdzie zawsze była modlitwa. Tata mój mawiał: rodzina, która, która modli się razem, zostaje razem. Mo- rodzina, która modli się razem, zostaje razem. Modlę, modlitwę traktowałem jako rozmowę z Bogiem przy kawie. Kiedyś tata opowiedział mi o świętej siostrze Faustynie z Polski. Słuchałem z zapartym tchem i zacząłem czytać jej dzienniczek. Wtedy gorliwie zacząłem modlić się koronką do Bożego Miłosierdzia, stawiając sobie przed oczami Jezusa, jakiego opisywała siostra Faustyna. Obrazy, ikony były dla mnie czymś bardzo ważnym, bo uważam, że wzbogacają modlitwę realną obecność Boga. Zapragnąłem posiadać ikonę Pana Jezusa Miłosiernego, by zagłębić się w tajemnicę Bożego Miłosierdzia. Jednak nie mogłem jej zdobyć. Któregoś dnia na modlitwie poprosiłem: Panie, tak bardzo chciałbym mieć ikonę z Twoją podobizną, jaką, jak pokazałeś się świętej siostrze Faustynie. W klatce schodowej mojego domu na skrzynkę na listy jest półka, gdzie lokatorzy zostawiają zbędne rzeczy. Gdy wracałem z pracy, zobaczyłem tam kawałek drewienka. Złapałem go, to był obraz Jezusa Miłosiernego. Nie mogłem w to uwierzyć. Ta ikona jest ze mną do dziś. Po tym wydarzeniu dostałem rolę w jednoosobowej sztuce o siostrze Faustynie. Ja miałem odgrywać postać Jezusa, która miała być wyświetlana na ekranie, a aktorka na żywo Odgrywała świętą Faustynę. Któregoś dnia poszedłem obejrzeć to przedstawienie z widowni. Byłem jak sparaliżowany. Dwie godziny zleciały jak dwie minuty. Potem miałem grać w filmie o dwóch złoczyńcach, gdzie chciałem grać <clears throat> dobrego łotra, a zaproponowano mi Jezusa. Byłem rozczarowany, bo mój bohater mówi, mówił tylko jedno zdanie i znaczyło to, że na przesłuchaniu do roli łotra nie sprawdziłem się. Im bardziej studiowałem Słowo Boże, tym bardziej zbliżałem się do Jezusa. Starałem się żyć Eucharystią i karmić się ciałem Jezusa najlepiej codziennie, by widzieć Go i słyszeć coraz lepiej. Nie rozstawałem się z różańcem i z koronką. Kiedy pracujesz na chwałę Jezusa, napotykasz trudności zmierzające do powstrzymania cię przed szerzeniem świadectwa o Jego dobroci i miłości. Koronka do Bożego Miłosierdzia dawała mi odczuć Jego miłość i opiekę i to ona stała się dla mnie najlepszym przygotowaniem do wielokrotnego zagrania roli Jezusa. Święty Augustyn powiedział: pycha zmienia anioły w demony, a pokora zmienia ludzi w anioły. Pycha zmienia anioły w demony, a pokora zmienia ludzi w anioły. Bóg bardzo dobitnie uczył mnie pokory i zawierzenia. Bardzo chciałem realizować się jako aktor, ale zagrałem tylko kilka ról w produkcjach telewizyjnych i tyle. Ledwo wiązałem koniec z końcem. Wysyłałem podania i ciągle myślałem, dam radę. Bóg chciał mi wtedy coś powiedzieć, ale nie umiałem go usłyszeć. Byłem kierowcą, kelnerem, dawałem korepetycje i tak dalej, ale im więcej pracowałem, tym mniej miałem pieniędzy. Brakowało mi na zwykłe życie. Nieustannie pytałem Boga, czy mam być aktorem. Wtedy czułem przekonanie, że to jest moje powołanie. Któregoś dnia obudziłem się i miałem sto dolarów, sto dolarów debetu i pustą lodówkę. Uklęknąłem z koronką jak zawsze, ale tym razem było inaczej. Modliłem się Z miejsca totalnej bezsilności. Boże, robię wszystko, o co mnie prosisz. Żyję Twoim prawem. Co jeszcze mam robić? Jezu, zrób coś. Zajmij się moim, moimi sprawami, bo ja nic nie mogę. Oddaję wszystko Tobie, bo powiedziałem, że jarzmo Twoje jest słodkie, a brzemię lekkie. Ja się poddaję. Pierwszy raz oddałem wszystkie oczekiwania co do mojej kariery, pieniędzy i drogi życia Bogu. Oddałem umysł, ciało i duszę i od tej pory czułem ulgę, a wszystko zaczęło się układać. Tamtego poranka byłem biedny, ale po południu w skrzynce znalazłem trzy zaległe czeki. Trzy zaległe czeki, które pomogły mi spłacić długi i zapełniły lodówkę. Ta szczera modlitwa zawierzenia Bożemu Miłosierdziu sprawiła, że zaufałem Panu i się nie zawiodłem. Problemy mam nadal, ale nie paraliżują one mojego życia. Jest ze mną Pan Jezus, który mówi: mam, ma dość dzień swojej biedy. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Bóg troszczy się o ptaki i lilie, czemu i o mnie by się nie miał zatroszczyć? Koronka do Bożego Miłosierdzia jest moją codzienną modlitwą i uważam za świadka Bożej miłości. On uczył, On uczynił mnie szczęśliwym aktorem. Jeżeli jesteś pokorny i odważny, by zawierzyć Bogu wszystko, to wszystko stanie się dla ciebie możliwe, bo to wszystko jest obiecane przez Pana Jezusa. Dzisiaj przez film The Chosen zna mnie prawie cały świat. Nie jestem bogaczem, ale niczego mi nie brakuje. Jestem szczęśliwy, bo mogę pokazywać Panu Jezusa ludziom, którzy Go nie znają i tym, którzy chcą Go poznać lepiej. Do tej roli przygotowałem się poszcząc, odmawiając nieustannie różaniec i koronkę do Bożego Miłosierdzia oraz karmiąc się, oraz karmiąc się ciałem Pana Jezusa i Słowem Bożym. Karmiąc się ciałem Pana Jezusa i Słowem Bożym. W tym, właśnie w tym tkwi tajemnica sukcesu mojego i mojej roli w filmie Wybrani, czyli The Chosen.
I to tyle historii, świadectwa. I zastanawiam się, ja się zastanawiam, to jest moje świadectwo, patrzę nieraz na lekarzy. Naprawdę, na lekarzy, którzy, którzy nas leczą. Zobaczcie, skończyć medycynę to jest nie lada wyczyn. Słuchajcie, ich oddanie nieraz Bogu i nie wszystkich oczywiście, ale większości już teraz. My myślimy, że taki wielki człowiek, jakiś profesor, jakiś lekarz, że on jest daleki od Pana. A tak bardzo często zdarza się tak, że właśnie oni są pokorni i to oni czerpią z Boga siłę. Może warto by spróbować, żeby zawierzyć się Jemu i oddać wszystkie swoje sprawy, nawet tę biedę, moją biedę, którą mam w domu, te sprawy, z którymi sobie nie radzę, przede wszystkim, ale żeby to Jemu oddać i powiedzieć: Panie Jezu, Ty się tym zajmij, bo ja ufam Tobie, ja ufam Twojemu miłosierdziu. Spróbujmy. Amen.